Wędrując szlakiem kopernikowskim można zwiedzać zabytkowe budowle pamiętające czasy wielkiego uczonego, poświęcone mu ekspozycje muzealne, poznawać sekrety wszechświata w planetariach, a nawet prowadzić własne obserwacje astronomiczne. W obfitujących w atrakcje turystyczne regionach nie brakuje też innych miejsc i obiektów godnych uwagi. Dlatego głównemu szlakowi towarzyszy szlak alternatywny, którego śladem dzisiaj podążymy. Wyruszając z Torunia alternatywną trasą szlaku kopernikowskiego trafimy najpierw do Kaszczorka. Jaki związek ma jednak ta miejscowość z Mikołajem Kopernikiem? Wbrew pozorom całkiem spory, bo to właśnie tutaj rodzina przyszłego astronoma, w tym od 1464 roku sam ojciec Mikołaja, posiadała winnicę. Kaszczorek jest obecnie częścią Torunia, jednak jako wieś pojawił się w źródłach już w 1242 roku. Była wówczas częścią dóbr biskupów włocławskich. Ważnym, zachowanym do dzisiaj, choć przebudowywanym zabytkiem z tego czasu jest kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego, pochodzący z XIV wieku. Cennymi elementami jego wyposażenia są gotycka figura świętego Wojciecha oraz datowana na przełom XV i XVI wieku kropielnica. W 1509 roku miejscowość stała się zaś własnością Rady Miasta Torunia. Turyści, którzy znajdą się w Kaszczorku, powinni odwiedzić także zagrodę rybacko-rolniczą, będącą oddziałem Muzeum Etnograficznego w Toruniu. Skansen znajduje się na terenie istniejącej kiedyś zagrody, która należała do miejscowej wielopokoleniowej rodziny rybacko-rolniczej. Głównym obiektem tej dawnej zagrody, jak również obecnie odtwarzanej przez pracowników muzeum, jest drewniana chata z końca XVIII wieku, zabezpieczona in situ. Oznacza to, że została poddana konserwacji w tym samym miejscu, w którym kiedyś ją wybudowano. Pozostałe budynki, stodoła, obora, szauer, szopa zostały przeniesione z terenu ziemi chełmińskiej. Dzięki tym staraniom udało się odtworzyć charakter zagrody z końca XIX wieku.
Poniżej usytuowana jest druga część skansenu, gdzie znajdują się obiekty architektury związane z pracą rybaków i wodniaków, barki z Fordonu i Torunia Winnicy, wiaty nadjeziorne, budy rybackie z Kaszczorka oraz prom obsługujący przeprawę osobowo-towarową przez rzekę Nogat. Kolejnym przystankiem na szlaku jest Złotoria, do której dostajemy się z Kaszczorka poprzez most na Drwęcy. Przekraczamy wówczas również granicę między ziemią chełmińską i dobrzyńską. Złotoria to miejscowość, która również ma średniowieczną metrykę, a z dokumentu z 1242 roku dowiadujemy się, że należała w tym okresie do diecezji włocławskiej. Znajdujące się we wsi ruiny gotyckiego zamku to pozostałość po warowni wybudowanej do ochrony granicy z ziemiami krzyżackimi za czasów króla Kazimierza Wielkiego w 1363 roku. Zamek mocno uszkodzony został w okresie wojny z zakonem krzyżackim w latach 1409-1411, a w samej Złotorii miało dojść do wymiany dokumentów pierwszego pokoju toruńskiego kończącego wspomniany konflikt. Odbudowy zamku nigdy już nie podjęto. Część cegieł z niszczejącego i rozbieranego zamku miała posłużyć do budowy wieży w kościele Świętych Janów w Toruniu. Wyruszając szlakiem alternatywnym z Torunia do Włocławka i mając za sobą wizytę w Kaszczorku i Złotorii, warto wybrać się także do Nieszawy, by zwiedzić chociażby pochodzący z czasów Kopernika kościół pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej, zbudowany w końcu XV wieku. Wspomniany kościół to późnogotycka świątynia z wyposażeniem pochodzącym głównie już z XVII i XVIII wieku. Nieszawa w obecnym miejscu została lokowana w 1460 roku. Wcześniej znajdowała się naprzeciwko Torunia i była dwukrotnie niszczona.
Do Nieszawy, poruszając się szlakiem kopernikowskim, dostaniemy się przeprawą promową przez Wisłę. Jest to jedna z niewielu przepraw samobieżnych na Wiśle. Rejsy są bezpieczne, niedrogie i zapewniają doznanie niezapomnianych wrażeń. Włocławek to jedno z najstarszych miast polskich, stolica biskupstwa włocławskiego i historyczna stolica Kujaw. Choć nie dla wszystkich może wydawać się to oczywiste, miasto to wiąże się także z astronomią, w tym z samym Mikołajem Kopernikiem, przynajmniej pośrednio. Co nie mniej ważne w tym kontekście, Włocławek od 1973 roku należy do Federacji Miast Kopernikowskich, a jego postać upamiętnia postawiony obok seminarium duchownego pomnik. Od lat funkcjonuje koncepcja przez niektórych podważana, zakładająca, że Mikołaj Kopernik mógł być uczniem przy tutejszej szkole katedralnej, prezentującej wówczas wysoki poziom nauczania. Zwraca się przy tym przede wszystkim uwagę na posiadanie w tym czasie kanonii włocławskiej przez wuja Kopernika Łukasza Watzenrode, dbającego o wykształcenie Mikołaja. Miał być on tam uczniem Mikołaja Wotki z Kwidzyna, lekarza biskupa włocławskiego i astronoma, którego doskonale znał Watzenrode. Według niektórych wspólnym dziełem Wotki i Kopernika miał być zegar słoneczny znajdujący się na ścianie kaplicy włocławskiej katedry. Poza tym to nadwiślańskie miasto bogate jest w zabytki, które istniały tam już za życia astronoma. We Włocławku na pierwszy plan wysuwa się katedra wzniesiona w gotyckim stylu z zabytkowymi, najstarszymi w Polsce witrażami z połowy XIV wieku, a także wspomnianym już zegarem słonecznym znajdującym się po wschodniej stronie budynku. Wewnątrz również znajdziemy zabytki wysokiej klasy, między innymi te autorstwa Wita Stwosza.
Tuż obok katedry znajduje się założony w 1870 roku park imienia Henryka Sienkiewicza, który jest jednym z najstarszych parków miejskich w Polsce. Czasy Kopernika pamięta także najstarsza spośród zachowanych do dziś świątyń Włocławka, kościół pod wezwaniem świętego Witalisa, a także kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, wybudowany jeszcze w okresie życia astronoma na miejscu obiektu z XI wieku. Różne ciekawostki i artefakty związane z przeszłością miasta znajdziemy w Muzeum Historii Włocławka, które od niedawna ma nową siedzibę. Zlokalizowane jest w trzech zabytkowych kamieniczkach znajdujących się przy rynku Starego Miasta. Włocławek, stolica wschodnich Kujaw i ziemi dobrzyńskiej, kojarzy się z pięknymi i artystycznie zdobionymi wyrobami fajansowymi, które znane są nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Tradycja produkcji włocławskiego fajansu sięga roku 1873.
kiedy to uruchomiono pierwszą fabrykę. Od kilku lat realizowane są liczne działania umacniające i promujące markę kulturową Włocławka, m.in. Fajans Festival. Powstają murale nawiązujące do dekoracji stosowanych na wyrobach ceramicznych, a już niedługo fani tego wzoru będą mogli odwiedzić interaktywne Centrum Fajansu, które będzie wędrówką przez historię włocławskich wyrobów ceramicznych i historię miasta. Zwiedzający poznają proces produkcji fajansu, oglądając stałe i czasowe wystawy. Z pewnością będzie to atrakcyjny punkt turystyczny na mapie włocławskiego Śródmieścia. Włocławek wyróżnia także tama, która od ponad 50 lat samotnie stawia czoła wodom Wisły. Zbiornik zbudowano w latach 60. ubiegłego wieku jako retencyjny, miał być elementem szerszego założenia, tzw. Kaskady Dolnej Wisły. Zrealizowano jednak tylko jeden z elementów, właśnie tamę we Włocławku. Tama przegradza Wisłę na jej 675 kilometrze, ma długość 1 kilometra i podnosi wodę w rzece o prawie 13 metrów. Spiętrzoną wiślaną wodę wykorzystuje się do napędzania elektrowni wodnej Włocławek. Wizytą we Włocławku kończymy naszą przygodę na szlaku kopernikowskim. Są jednak jeszcze miejsca warte odwiedzenia, które pielęgnują pamięć i spuściznę wielkiego astronoma. To właśnie do nich wybierzemy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!